Siemaneczko, ja jestem Łukasz Łuki-Jesionowski, a to jest kanał Kierowca vs Sport. Zapraszam wszystkich na YouTube'a, Facebooka, Instagrama. Tam możecie lajkować, tu subskrypcję dać, oczywiście jakieś komentarze. I w dzisiejszym odcineczku, krótkim, ale jakże ważnym dla kierowcy, jego stanu zdrowia, zajmiemy się naszym newralgicznym punktem, czyli plecami i stawami. Zobaczymy jeszcze, podzielimy może to na parę odcinków i każdą częścią zajmiemy się osobno. Także pokażę Wam, jak w autobusie, czy jak wyjdziecie, zależy gdzie jesteście, jaka jest pogoda, można to za każdym razem robić, jak tym się zająć, żebyśmy mogli spokojnie stać zza kierownicy, żeby nas plecy nie bolały, nas kolana nie bolały i żebyśmy mogli długo i zdrowo funkcjonować przez całe życie, bo jednak nasza praca wymaga siedzenia, do tego drogi są coraz lepsze, ale jeszcze nie doskonałe. No i trzeba na pewno się porozciągać i rozruszać to. Ważne jest, żeby to robić systematycznie i jak najczęściej się da. Także jedziemy z tym odcinkiem. Zapraszam do oglądania. No i dobra, dojechaliśmy sobie na pętlę. Dzisiaj pogoda ładna, więc można by było i na dworzu zrobić, i w autobusie. Pierwsza podstawowa rzecz, standardowo, co każdy kierowca powinien zrobić, jak dojedzie na pętlę. Oczywiście obejść autobus, czy wszyscy wyjechali, czy wszyscy wyszli. Także idziemy się przejść po autobusie. Pierwsze co, to żeby wstać za kierownicy. Nie zostawać za kółkiem i całej przerwy nie spędzać za kółkiem. Są czasami takie chwile i taki czas, że nie ma na to czasu, tak? Ale nie ma to tak, żeby tak cały dzień wybiło. No mi się bynajmniej nie zdarza. Nieważne. Jedziemy z tym, obchodzimy sobie autobus, sprawdzamy, czy wszyscy wysiedli. Mamy już ruch. Idziemy. Spacerek. Obchodzimy autobus, sprawdzamy, wszystko jest ok. No, kolejnym punktem obejść autobus dookoła. Czy nie zapaliśmy kapcia, czy wszystko jest dobrze, czy coś się nie wydarzyło, coś nie zarysował ktoś nam. Chodzi o to, robimy czynność standardową, a do tego jeszcze mamy naszą aktywność. Także wychodzimy z autobusu, obchodzimy go dookoła. Oczywiście o ile to jest bezpieczne dookoła, bo czasami stoimy dosłownie na pasie ruchu. Ale dzisiaj mamy linię 709, stoimy na targowisku w Piasecznie, więc jest bezpiecznie. Obchodzimy, sprawdzamy sobie autobus. Mamy kolejny ruch i aktywność fizyczną.
To na nas wymusza ruch bioder, kolan, stawów i stóp. Także dzisiaj w tym odcinku zajmiemy się naszymi biodrami i kolanami. Ja już obszedłem autobus, wszystko gra, także zabieramy się za kolejną czynność, już Wam pokazuję. Ja dosyć często rozciągam sobie tutaj stawy skokowe i łydeczki. Łydki, dużo pracujemy jedną nogą, też prawą. Trzeba to rozciągnąć. A więc tak, prosta rzecz. Podest od autobusu i schodzimy piętami jak najniżej, żeby rozciągnąć całą dolną część nogi, czyli łydkę. Dobrze, taką czynność zróbmy sobie na tą chwilę, na tej przerwie z 10 razy. Łapiemy się za poręcz, pięty jak najniżej i rozciągamy. Czujemy ból w łydkach, staramy się jak najniżej piętami zejść, aby rozciągnąć łydki. I tak trzymamy chwilę, unosimy do góry się i znowu opuszczamy. Chwilę trzymamy, aż nam rozciągną, aż przestanie boleć. I znowu góra. Mamy 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Wydaje mi się, że na jednej przerwie takich 10 powtórzeń w zupełności wystarczy. Mamy rozciągnięte łydki. No i dobrze, kolejnym elementem mamy łydki. Można sobie też i stopy porozkręcać, powyginać je na wszystkie strony. Już to pokazuję Wam. Czekajcie, żebyście tylko dobrze widzieli z któregoś punktu. Postawimy tu kamerkę, mam nadzieję, że będzie dobrze widać. Stopy porozciągać, powyginać je na wszystkie strony. Bardzo ważna prawa noga stopy, bo najwięcej nią pracujemy, więc ją dobrze porozkręcać. Druga nóżka tak samo, mimo to, że stoi, ale w bezruchu jest, więc ją też trzeba porozciągać. Dobrze, mamy stopy, weźmy się teraz za uda. Prosta rzecz, możemy to zrobić w autobusie, możemy to na zewnątrz zrobić, jak kto woli i gdzie woli, wedle uznania, wedle pogody. Złapmy się czegoś, żeby nie skakać jak kangurki, żeby utrzymać jednak stabilnie i skoncentrować się na rozciągnięciu uda. Łapiemy za kostkę, kolano przy kolanie i ciągniemy sobie stopę do pośladków. I tak sobie trzymamy Dopóki nas nie puści ból. Wyprostowane, klatka do przodu, nie garbić się. Można sobie podtrzymać, nie wiem, z 10 sekund, kto jak woli. Zmieniamy, druga nóżka. I znowu trzymamy, aż puści ból. Pamiętajcie, że takie czynności, co robimy w tej chwili, można powtórzyć je kilka razy w ciągu dnia. Usprawniają nam mięśnie, rozciągają je, pomagają dłużej funkcjonować i mniejsze mieć przykurcze. Dobrze, mamy rozciągniętą łydkę, rozkręcone stopy, staw skokowy i rozciągnięte mamy uda. No i dobra, kolejnym ćwiczeniem, jak zwykle każde ćwiczenie, nieistotne gdzie, dostosować do pogody. Zróbmy sobie wypady. Na jedną nóżkę, żeby rozciągnąć sobie biodra, z uwagi na to, że siedzimy, biodra są w nienaturalnej pozycji, rozciągnąć tutaj mocno do przodu wypadzik, to jak najmocniej da radę. Pogłębiamy, jednostajny nacisk, bez wahania, żeby nie zrobić sobie krzywdy. Chwilę podtrzymujemy, powrocik. I druga nóżka, wypadzik. Tylnia noga skręcona pod kątem 45 stopni do przodu. I naciskamy, wyprostowani, podparci na biodrach. I znowu. I to można tak powtórzyć te ćwiczonko ze 2, 3 razy na każdą stronę, żeby dobrze to rozciągnąć. Hop. I znowu jednostajny nacisk. Rozciągamy pięknie nasze biodra, zwiększamy ich zakres pracy. Dobrze. Kolejnym ćwiczeniem możemy zrobić też, ono też działa na rozciągnięcie tyłu pleców, ale też i rozciąga tył nóg. Proste nóżki przy sobie i skłon do kolana. Kto ile może. Ważne, żeby mieć proste nogi w kolanach. Ile damy radę, do kolan dociskamy. Przytrzymujemy tak samo jednostajny nacisk. Trzymamy i wyprościk. I znowu. I wyprościk. W międzyczasie co każde ćwiczenie można sobie rozkręcić biodra, żeby one tu w stawach sobie popracowały na różne strony. W jedną stronę, drugą. Pamiętajcie, że głowa nieruchomo, same biodra kręcimy. W jedną, w drugą rozkręcić. Potem jest też jeszcze ostatnie takie ćwiczenie w tej serii.
Też na rozciągnięcie tył właśnie nóg, żeby rozciągnąć te mięśnie i ścięgna. Jedna nóżka lekko ugięta, druga wyprostowana, kawałek odstępu, palce ciągniemy do góry i tak samo schylamy się, jednostajny docisk. Będzie czuć, jak tu wszystko z tyłu się nam fajnie rozciąga. Na jedną nóżkę, potem zmiana, wszystko delikatnie, bez gwałtownych ruchów. Lekki wypadzik i znowu dociskamy. I druga. I znowu można rozkręcić biodra. I to samo ćwiczenie ze 3 razy powtórzyć. Takie ćwiczonka pomagają nam, zwiększają zakres pracy naszych stawów, które są ograniczone i rozciągają dolną partię nóg. No i to by było tyle w tym odcinku. Zajęliśmy się dolną partią ciała, rozciągnięcie ud, łydek, stóp. Także, no i lekko plecy weszliśmy, ale to reszta będzie w kolejnym odcinku. Taki króciutki, malutki odcinek. Myślę, że nie zajmie nikomu wiele to czasu. To można zrobić właśnie w autobusie, na każdej przerwie. Pamiętajcie, najważniejszy jest spacer. Nie przyjeżdżać, nie siedzieć w tym autobusie, tylko go obejść dookoła rundkę, można nawet w drugą stronę, można do toalety, nawet obowiązkowo. Spacer, chodzi o spacer, załatwienie potrzeby przy okazji, ale i spacer. Rozruszanie bioder, nóg. Także tyle w tym odcinku. Ponownie zapraszam wszystkich na mojego YouTube'a Kierowca vs Sport. Do tego zapraszam oczywiście Was na Instagrama, Facebooka Kierowca vs Sport. Lajkujemy i do tego jeszcze jakieś komentarze można dawać. Także dziękuję za oglądanie. Czekajcie na kolejny odcinek. Pozdrawiam, trzymajcie się.